No hej, tu Kasia Zaremba. Dzisiaj będziecie mieli mniej więcej taki widok. Myślę, że ten film możecie sobie potraktować jako podcast. Jeśli będę coś pokazywać, jak będę coś pokazywać, bo pokazywać coś będę na pewno, wtedy może po prostu powiem Wam, że coś będę pokazywać i wtedy zobaczycie sobie na ekran. Taka forma, z racji tego, tak jak już ostatnio mówiłam, mam mega dużo spraw takich do pozałatwiania firmowych, więc muszę to ogarnąć, a taki film to jest dla mnie dużo, dużo, dużo mniej roboty, a chcę dać Wam coś wartościowego i nie chcę robić przerw w nagrywaniu. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i komu on się przyda. Ten film przyda się osobom, które chcą zrzucić trochę zbędnego tłuszczyku, które chcą trochę przybrać na masie,
Które noszą okulary albo które chcą po prostu zadbać o swój wzrok.
którym zależy ogólnie na dobrej sylwetce i którym zależy na zdrowiu, na sprawności. Bo wiecie, mam wrażenie, że niektórzy traktują ten temat kształtowania sylwetki bardzo próżniacko, że tak powiem. I wiele osób na pewno też na przykład patrząc się na moje zdjęcia na Instagramie uważa, że ja to muszę być strasznie próżna, bo tutaj tu napinam bicka, tu napinam plecy, tu pokazuję poślada. <laughs> Ja wiem, że to może być motywacja dla niektórych, a poza tym jak już się zrobiło jakieś fajne efekty, no to dlaczego się z tego nie cieszyć? Ja z tych efektów się cieszę, z tych tak naprawdę efektów ubocznych. Bo jak już wiecie, albo jak jeszcze nie wiecie, ja mam do tego podejście takie, że fajne ciało to jest po prostu efekt uboczny naszego dbania o zdrowie. I dbałość o zdrowie, a sylwetka to, jak sylwetkę traktujemy jako taką sprawę drugorzędną, to ja wam obiecuję, że wtedy będziecie mieli najlepsze efekty, bo wtedy skupiacie się na tym, co najważniejsze. Wtedy traktujecie się tak naprawdę z czułością, wtedy dla siebie chcecie jak najlepiej, a poza tym i dzięki temu robicie to, co wam służy, czyli to już jest mega duży plus. A drugi plus to jest taki, że totalnie nie ma problemu z wytrwałością. Nie ma takiego problemu, że miesiąc trenujemy, potem jest dołek i miesiąc nie trenujemy. Nie ma takiej sinusoidy w tym naszym działaniu. Nie ma mowy o wytrwałości, bo po prostu wiemy, dlaczego to robimy. A sylwetka często jest niewystarczającym powodem. Najpierw zaczniemy sobie może od funkcji mięśni. Mięśnie spełniają w organizmie takich 5 podstawowych funkcji, czyli termogeneza, dzięki temu jest nam cieplej. Dzięki mięśniom Dzięki dobrze zbudowanym mięśniom, bym powiedziała, a nie takim zaniedbanym, mamy prawidłową postawę ciała. Mięśnie regulują ilości płynów w organizmie, motoryka ciała, kończyn i narządów wewnętrznych, no po prostu umożliwia nam to ruch i przepływ płynów ciała. Mało? No chyba nie. Choćby sama postawa. Niektórzy uważają, że mają beznadziejną sylwetkę, a wystarczy, że się wyprostują. Wystarczy, że ściągną łopatki i już będzie coś innego. Już inaczej to będzie wyglądało. Wystarczy, że bioder nie będą mieli tak mega do przodu, bo dzisiaj często możemy zauważyć, szczególnie według mnie u nastolatków, którzy bardzo często przesiadują przed komórką, jaka ta postawa ciała jest. Postawa ciała to jest, pokazuję tutaj, ale to wszyscy wiedzą, tu jest głowa i jest SK. Taki ma być kręgosłup. Tu jest kość ogonowa, no i tutaj są... Kurczę, a może tutaj Wam to pokażę? Nie, teraz pewnie tego nie znajdę. O, dobra, mamy tu. SK, prawda? Ale <laughs> często jest tak. Bardzo jest człowiek zgarbiony, przez to, że się pochyla nad telefonem i siedzi. I mamy zapadniętą klatkę, zapadnięte pośladki. No wygląda to beznadziejnie, więc pracujemy nad tym. Spinamy łopatki. Dupkę możemy nawet lekko wypiąć, ale też nie za bardzo, żeby tutaj nie zrobiła nam się lordoza lędźwiowa. Czyli po pierwsze postawa to już jest mega ważna rzecz i nie tylko właśnie już z wyglądu, wygląd Wam się z wyglądu Wam się wygląd poprawi. <laughs> Wygląd Wam się poprawi, a kolejna rzecz, no to jest choćby to, że będzie Wam cieplej. Często osoby, które nie ćwiczą, często weganie, osoby, które no nie za bardzo mają jak budować te mięśnie, a te resztki, które zbudowali wcześniej, no to są takie naprawdę resztki, wtedy jest tym osobom zimniej. Jak po prostu nie ma zbyt dobrej masy mięśniowej, szybciej marznie. No i jeśli chodzi o motorykę ruchową, o ruchy, jest dużo lepiej. Możemy wyżej podnieść nogę, możemy szybciej podnieść nogę. Im mamy więcej możliwości ruchu, tym lepiej i oczywiście do tego potrzebne jest nam też rozciąganie. Tutaj zaznaczyłam sobie, pokazuję. Tutaj zaznaczyłam sobie taką rzecz, którą chciałam Wam przeczytać. Mięśnie poprzecznie prążkowane, zwane również szkieletowymi, przyczepione są do kości, mogą wykonywać rozległe ruchy różnych części ciała. Im bardziej jesteśmy rozciągnięci, tym bardziej rozległe te ruchy będziemy wykonywać. Bo patrzcie sobie na tą moją czerwoną, odmrożoną rękę. Ja wiem, że one są straszne, ale się tym nie przejmujcie. Dorobiłam się tego za dzieciaka, także już trudno. Mamy nogi tak i powiedzmy, normalnie człowiek jest rozciągnięty tak, jak sobie stoi. A kiedy jest bardziej rozciągnięty, na przykład tak jak ja, ma ten zakres ruchów, dużo większy, co jest bardzo dobre choćby na starość. Są wtedy dużo mniejsze szanse na to, że będziemy takimi przykurczonymi staruszkami. Dalej jest także mięśnie i rozciąganie tych mięśni. To jest bardzo ważna rzecz, żeby nie być takim przykurczem. Co ja tutaj zapisałam? Tu też pokazuję, ale to Wam po prostu przeczytam. Układ narządów ruchu. W skład układu narządu ruchu wchodzą układ kostny, układ stawowo-więzadłowy i układ mięśniowy. I układ mięśniowy jest jego częścią czynną. Bez mięśni nie ma ruchu. Ja wiem, że to są podstawy biologii i anatomii. Ja wiem, że tutaj wracamy się mega, mega mocno do podstawówki, <laughs> ale no kurczę, ja widzę, że jest taka potrzeba, bo niektórzy to nawet <sighs> piszą, że mięśnie nie są za bardzo potrzebne, że nie za bardzo widzą, wiecie, sens treningów siłowych, czyli tych, których ja tutaj na kanale pokazuję. No Jezus Maria! <laughs> Według mnie treningi siłowe, takie, które uaktywniają wasze mięśnie, takie, które rozbudowują wasze mięśnie, takie, które sprawią, że będziecie bardziej sprawni, bardziej silni, to są najlepsze treningi siłowe, to są najlepsze treningi według mnie. I trening siłowy nie tylko robimy na siłowni, tak zazwyczaj się uważa, ale na przykład tak z gumami, ze ślizgaczami, nawet bez sprzętu. Treningi kalisteniczne, pochodźcie sobie po moim kanale naprawdę i skorzystajcie. I tutaj taka ciekawostka. A dobra, jeszcze zanim sobie przejdziemy do tej ciekawostki związanej ze wzrokiem, to powiem Wam, co ja chciałam Wam powiedzieć. Aha, że słuchajcie, czasami niektórzy mają na przykład bóle w kolanie ogólnie, można powiedzieć. No i wtedy mówi się, no to nie możesz robić przysiadów i tak dalej, ale często bywa tak, że jeśli sobie wzmocnimy, chwila, chwila, to tu będzie mięsień udowy, wtedy to wszystko jest inaczej trzymane, bardziej podciągnięte, bardziej napięte i wtedy na przykład przestaje boleć kolano. Kurczę, no dobra, nie znajdę Wam tu teraz tego, no trudno. Więc na różne bóle treningi są jak najbardziej wskazane. Niektórzy mówią, że mają krzywy kręgosłup, że mają lordozę. Słuchajcie, na to też pomaga trening siłowy. Mówiłam Wam już chyba tutaj na kanale o tym, że ja mam skrzywienie kręgosłupa i teraz go praktycznie nie widać. A jeszcze ile lat temu? No ja trenuję 12 lat temu, ale powiedzmy, że 8 lat temu to skrzywienie było bardzo widoczne. Teraz jest praktycznie niewidoczne. Kiedyś plecy były moim kompleksem, teraz są moim atutem i ja wszędzie bym chciała tymi moimi plecami świecić. Kiedyś mnie bolały plecy, kiedy siedziałam w szkolnej ławce. Teraz mogę jechać samochodem nad morze bez żadnej przerwy, czyli wiecie, no ja z gór jestem, no to jest dość kawałek. Całą Polskę trzeba przejechać praktycznie. Mnie nie bolą plecy. Totalnie mnie nie bolą plecy. <laughs> Nie pamiętam, jak to jest, kiedy mnie bolały plecy.
Więc po to są też mięśnie. I zobaczcie, co do wzroku. Tutaj nie ma tego narysowanego, ale jak sobie tutaj zobaczymy, to jest też tak, tak idą mięśnie, tak idą mięśnie. Są to mięśnie, mięsień skośny, mięsień prosty dolny, mięsień skośny dolny. Tutaj mamy mięsień prosty boczny i to nam trzyma gałkę oczną. I słuchajcie, <laughs> <laughs> dzięki temu nasza gałka oczna się rusza. I w momencie, i to też trenujemy, wszystkie mięśnie trenujemy, mięśnie twarzy, kiedy przeżuwamy, kiedy robimy różne miny, to wszystko jest jak najbardziej pożądane, bo potem te mięśnie nam nie oklapną. Nie oklapną tak bardzo, jak oklapną, kiedy ich nie trenujemy. A kiedy ich nie trenujemy, one oklapną i staną się wiotkie i wtedy zmarszczki staną się większe. I tak samo mamy z okiem i ze wzrokiem. Im bardziej trenujemy te mięśnie, czyli wzrok kierujemy w górę, w dół i na boki, wszędzie. Dobra, teraz pokazuję, bo chyba nie powiedziałam, że pokazuję. Im bardziej ruszamy tą gałką oczną, tym te mięśnie bardziej się trenują. W momencie, kiedy zakładamy okulary, robimy sobie tu taką klapkę. I wtedy zazwyczaj ludzie używają ich dużo, dużo mniej i wada wzroku się jeszcze bardziej pogłębia, bo jeszcze bardziej te mięśnie rozleniwiamy, dlatego jak macie wadę wzroku, to ja zdecydowanie bardziej polecam soczewki, żeby tym, że tutaj sobie damy klapkę, jak ludzie tutaj sobie dają klapkę, to rozleniwiają te mięśnie, dlatego że bardziej kręcą głową niż gałką oczną. Możemy to sobie zauważyć praktycznie u każdego, kto ma okulary. Dlatego bardziej polecam soczewki. Trenujemy wszystkie mięśnie. Mięśnie twarzy, mięśnie gałki ocznej, mięśnie całego ciała. Jezu, patrzcie, ile my tu mamy mięśni. To wszystko jest nam potrzebne, to nie jest pic na wodę. Nie chodzi tylko o fajny wygląd. Gdzie tu mam jeszcze te mięśnie? Ale o to, żeby być jak najdłużej sprawnym, bo chyba wszyscy chcemy żyć jak najdłużej. Ale co nam z długiego życia, kiedy nie będziemy sprawni, co? I kiedy nie będziemy zdrowi? Trenujemy, słuchajcie. O, popatrzcie, jak ładnie. Od pośladka prawie, że do łydki. Takie tu mamy mięśnie. Tutaj niegrzeczna dziewczynka bardzo ładnie trenuje nam ten mięsień. <laughs> Trenujemy. Górę, dół, brzuch, oczy, twarz. Wszystko. To by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie w komentarzach. Jeśli podoba Wam się taka forma filmu, może będę nagrywać więcej. Chyba że nie będę miała wyjścia, to czy powiecie mi, że ta forma Wam się podoba, czy powiecie, że się nie podoba, to i tak będę nagrywać, tak jak nie będę <laughs> miała więcej czasu. Jeśli Wam się ten film podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie partie mięśniowe lubicie trenować najczęściej. Czy mieliście w ogóle pojęcie o tym, tego jestem ciekawa, czy mieliście pojęcie o tym, że wzrok nam się może rozleniwić i że powinniśmy trenować te mięśnie?
Dajcie znać. A jeśli nie dacie znać, na jaki... O matko, zaplątałam się. Jeśli nie napiszecie mi odpowiedzi na te pytania, które zadałam, napiszcie jakikolwiek komentarz pod tym filmem, jeśli interesuje Was to, co tutaj zamieszczam, choćby nawet tylko po to, żeby YouTube nie chował przed Wami moich filmów, a niestety często tak robi, jak widzi, że ktoś jest nieaktywny. Więc do tego zachęcam. Zachęcam do subskrypcji, jak jeszcze tego nie robicie. Zapraszam na moje profile instagramowe, facebookowe po więcej motywacji i krótkich, szybkich informacji. Zapraszam na moją stronę wkondycji.pl. Zobaczcie sobie, co tam jest ciekawego. No i co? Mam nadzieję, że macie świetny dzień. Widzimy się za niedługo. Pa, pa!
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.